No mówię, na, na, na mamę albo na Miecia.
Szanowni Państwo, trzynastego grudnia dwa tysiące piątego roku odbył się pierwsza manifestacja w obronie wolnych mediów. Może Państwo nie pamiętają tego wydarzenia, ale pierwszą decyzją sądu po pięciu rządów Dzisiaj sytuacja się znowu powtarza. Dzisiaj nasi młodsi koledzy znowu trafili do więzienia. Sporo dziennikarzy, jeden dwadzieścia cztery godziny, wyżej czterdzieści osiem godzin przesiedziało w związku ścigani w trybie przewidzianym dla stadionowych bandytów po to, żeby władza mogła udowodnić, że jej wszystko wolno. To nie był przypadek, że Janek Pawlicki trafił do więzienia. Jego wybrano i skazano. To wszystko jest nagrane i widzieliśmy. Władzy chodziło o to, żeby pokazać, że pewne media nie mają prawa zabierać głosu, że mogą zrobić wszystko. Jednocześnie nasze podatki są przeznaczane na przekupywanie dziennikarzy rządowych. Dziesiątki, setki milionów złotych codziennie, co roku trafiają na prenumeraty, na reklamy dla kupowanych przez władze mediów. Sytuacja się powtarza. Dzisiaj Ewa Kopacz sięga do tej samej retoryki. Dzisiaj Ewa Kopacz sięga do tej samej retoryki, co Jerzy Urban. Dziennikarze trafiają do więzienia, a wybory są fałszowane. Taką Polskę zafundowała nam władza Donalda Tuska. Ale to już się kończy. Zobaczcie Państwo, ile nas jest. Dziesiątki tysięcy ludzi przyszło zaprotestować przeciwko łamaniu podstawowych praw człowieka. To nie o to chodzi, kto jest z prawej, kto z lewej strony. Tylko chodzi o to, kto jest przyzwoity i kto czuje się wolnym człowiekiem. My jesteśmy wolnymi ludźmi. My chcemy prawdy i my chcemy wolności. I chcemy uczciwych wyborów. Może warto przypomnieć władzy, po co była Solidarność. Przypomnijmy takie hasło. Wolność słowa! Wolność słowa!
Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa!
Wolność słowa! Wolność słowa!
Dzisiaj Państwo mają wolne media, Gazetę Polską, tygodniki, sieci, Do Rzeczy. Mają Państwo Radio Maryja, Telewizję Trwam i Telewizję Republika i wiele innych mediów. Ale te media są niszczone przy pomocy zarówno działań służb administracji państwowej, jak i biznesu, który potrafi, tak jak w przypadku Rzeczpospolitej, wyrzucić całą redakcję z pracy tylko dlatego, że ujawniła oczywiste fakty. Dzisiaj zagrożenie wisi nad każdym medium, które nie jest w siedzibie władzy. Musimy walczyć i bronić tych mediów, bo te media to nasz sposób walki o wolność słowa. I jeszcze jedno. W przyszłych wyborach, w przyszłych wyborach nie możemy zapomnieć o tym, że ta władza jest zdolna do fałszowania. My zrobimy wszystko, żeby pokazać nadużycia wyborcze, ale musimy wykazać pełną mobilizację obywatelską. Walka z przyzwoitych.